CADENAS PARTsolutions jest ogromną biblioteką części standardowych zawierającej modele opisane normami międzynarodowymi oraz naszymi krajowymi, jak również zawiera wiele katalogów różnych firm. W niniejszej prezentacji zostanie omówiona zawartość katalogu polskich norm przy współpracy z jednym z wiodących na rynku systemów C A D, jakim jest Solid Edge. Po przejściu do edycji katalogu polskich norm użytkownik odnajdzie tu wszelkie łączniki gwintowe, takie jak śruby, wkręty oraz blachowkręty, podkładki oraz nakrętki. Przejdźmy do edycji pierwszej z grup, czyli nakrętki, i wyedytujmy sobie nakrętkę radełkową. Na tym poziomie użytkownik ma możliwość podglądu trzy D w wariancie pełnym oraz uproszczonym. Istnieje również możliwość podglądu dwa D, jak również istnieje dostęp do tabeli zmiennych, gdzie wybieramy interesujący nas typoszereg. Na przykład niech to będzie nakrętka M osiem. Zauważmy, że wprowadzane przez nas zmiany w tabeli zmiennych są aktualizowane w czasie rzeczywistym na podglądzie trzy D. Przejdźmy do edycji kolejnej grupy, czyli podkładki. Użytkownik znajdzie tu szereg rodzajów podkładek. My dla przykładu wyedytujmy sobie podkładkę sprężystą P N M osiem dwa zero dwadzieścia trzy. Na tym poziomie również użytkownik ma możliwość podglądu trzy D, podglądu dwa D oraz istnieje dostęp do tabeli zmiennych, gdzie wybieramy interesujący nas typoszereg. Dla przykładu zmienimy średnicę nominalną z sześciu na osiemnaście milimetrów. Przejdźmy do kolejnej grupy, czyli śruby wkręty oraz śruby dwustronne. I dla przykładu wyedytujmy sobie śrubę z łbem walcowym P N N I S O cztery siedem sześć dwa. Tu również użytkownik ma możliwość podglądu trzy D, możliwość podglądu dwa D, jak również istnieje dostęp do tabeli zmiennych, gdzie wybieramy interesujący nas typoszereg. Załóżmy, iż interesuje nas śruba ze średnicą nominalną M pięć oraz długość nominalna dwadzieścia pięć milimetrów. I tak zdefiniowaną śrubę wyeksportujmy do systemu C A D. Zauważmy, że wyeksportowana przez nas część posiada pełną historię modelowania, wariant uproszczony, gdzie usunięte są wszelkiego rodzaju promienie oraz szereg informacji dodatkowych, takich jak nazwa części, w tym przypadku śruby, jest to śruba z wałem walcowym z gniazdem sześciokątnym, oraz pełny numer normy P N E N I S O cztery siedem sześć dwa z roku dwa tysiące szóstego oraz oczywiście informację, iż jest to śruba M pięć na dwadzieścia pięć. Wdrażając PARTsolutions otrzymasz bazę normaliów zintegrowaną z Twoim systemem C A D, radykalnie skrócisz czas prac projektowych, uzyskasz geometrię wysokiej jakości z historią modelowania części oraz relacjami w zespołach, szybko odnajdziesz właściwy produkt dzięki zastosowaniu różnych kryteriów wyszukiwania. Twoje listy części będą zawsze wypełnione prawidłowo.